Jedna pizza 45 cm to jest więcej niż dwie pizze po 30 cm. Wiedzieliście? Najpierw chciałbym powitać tych, którzy są tutaj pierwszy raz, czyli uczniów, którzy rozpoczynają naukę w Leonium. Bardzo się cieszę, że podjęliście tę decyzję i że każdy kolejny dzień będzie sprawiał, że będziecie budzili się z myślą: jest dzisiaj do szkoły, a w sobotę i w niedzielę ze smutkiem, że dzisiaj to jest dzień bez szkoły. Witam również tych, którzy tutaj są kolejny rok, uczniów klasy drugiej, trzeciej i czwartej. Skoro tu jesteście, znaczy, że pierwszy rok poszedł całkiem nieźle i kolejny też. Wiedzę łatwo zdobyć, ale umiejętności to już dużo trudniejsza sprawa, bo zdobywanie umiejętności to jest proces, który właśnie wymaga tej wytrwałości i cierpliwości. Życzę wszystkim klasom wytrwałości, nauczycielom życzę wytrwałości, bo to też jest o tyle trudna praca, że owoce tego wysiłku widać bardzo, bardzo późno. Nazywam się Michał Orzeł. No i od dzisiaj, oficjalnie od 1 września jestem dyrektorem Collegium Leonium. Myślę, że będziemy się świetnie dogadywać. Dzięki temu, że jesteśmy szkołą kameralną, niedużą, to jednym z największych plusów jest to, że my wszyscy będziemy się niedługo znać. I to jest bardzo dobre, bo jak można budować relacje, jeśli się w ogóle nie znamy. Dobrego 1 września. Życzę siły, żeby wstać jutro rano na godzinę 8 do szkoły. Do zobaczenia i powodzenia. Z Panem Bogiem.